Siemaneczko, dzisiaj znowu gramy Survival. W ostatnim odcinku walczyliśmy też tutaj z jakimś kościotrupem. Dzisiaj pozbieramy drewno, bo wtedy była śmierć niestety. Zaliczyłem wtedy śmierć. Jak ktoś chce paczkę modyfikacji, co tam w pierwszym odcinku miał podaną. My, ja, ja tu spróbuję zrobić szybko jakąś pochodnię za chwilę. Bo tak to nie widać nic. Albo zaczekajcie. Albo dobra, nie. Tu nie chcę, tam się nie chcę znajdować. Może ja sobie coś zapiszę? Bo może być... Dobra, no to czekamy. Albo ja do was wrócę, jak już będzie dzień. Dobra, jestem już. Pozbierałem trochę drewna przez noc. Dzień się zrobił. A więc możemy lecieć. O! Wiem, bardzo jasno jest. O, patrzcie, jakie drzewo. Może nawet będziemy mieli tutaj bazę? Choć nie, to za blisko tego dungeona. Bo praktycznie się od niego nie oddaliłem. Tam jest. A właśnie, jak pewnie nie zdążyliście zobaczyć, mam tylko cztery serduszka. Tutaj tak te modyfikacje działają, że mamy, że mamy tylko cztery serduszka.
Dobra, zbierzemy też węgiel i za chwilę wam będę oświetlał drogę. Będziemy już grali w nocy. Teraz nie chciałam, bo nic nie było, byście i tak nie widzieli. Nie wiem, czy oglądaliście pierwszy odcinek, ale zapraszam. Było krótkie takie przedstawienie modyfikacji. Dobra, idę zrobić pochodnie. No, dalej zbierzcie. Dobra. Jak w ostatnim odcinku już widzieliście, zaliczyłem zgona. Niestety. Dobra. Pochodnie. Może od razu miecz. Zrobimy ten kilof, a nie mieczyk, bo mieczyk już mamy. Wow, jakie tutaj są inne narzędzia. Dobra. Jeszcze jakąś ten łopatę. Siekierę może. Tu jest w ogóle kość, której wy nie widzicie. Dobra. Wiem, mam przesadzoną jasność. O! I zobaczcie, jak to teraz świeci. Teraz możemy gnać przed siebie i będziecie, i tak, będziecie wszystko widzieli. No tutaj mamy starą wersję, bo to jest jeden sześć dwa, czy tam jeden sześć cztery. Więc jest stara wersja, więc nie mamy jeszcze drugiej łapki, aby się przydała. Ale tak to sobie przejdziemy, poszukamy jakiegoś miejsca fajnego. No tam bym nie chciał iść, ale, bo tam jest dżungla. Ale w tą stronę możemy iść jak najbardziej. Jak naj... Idziemy? O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. O, rzepa. Będziemy mieli jedzenie. Tam na pewno już nie chcę iść, a tutaj jest pustynia, co też mnie nie zadowala. Nie lubię na pustyni. Kolejny dungeon. O, kolejna jakaś zniszczona wieża. Jak tam będą jakieś spawnery. Hmm. Zapiszę sobie tą wieżę.
Okej. Wow. Dobra, idziemy w głąb dżungli. Dobra, będę szedł z pochodnią. Dla was to będzie dobrze, że tak idę z tą pochodnią. Dzisiaj może nie jest jakiś taki dosyć zabawny odcinek. O! O, ho, ho. Dobra, będą itemki. Wchodzimy. Ciekawe, co będziemy mieli. Dobra, wbijamy się. Nie ma skrzynki. Ale tu byśmy mogli zamieszkać. Szkoda, że to jest w dżungli, ale możemy zamieszkać. Napiszę tutaj dom. I ogarniemy sobie trochę nawet ten dom. Tu. Jeny. Chata zniszczona jest. Ale w tym, w tym domu, w tym odcinku, a nie domu, sobie porządzimy tą chatę. Bo mi się podoba ta chata. Może później zmienimy dom, ale na razie będziemy mieszkać w takim czymś. Jakoś lekko tutaj się budujemy. Coś za pociąganie nosem, ale dzisiaj coś mnie tak wzięło. Hmm. No, no i teraz ta chata jakoś wygląda już.
Nie wiem, jak tu były okna, ale tu będę miał okno. Tu czy tam? Nie wiem, jak to się mówi. No tu raczej. Okej. A jeszcze tutaj. Hmm. Dobra, na razie to są takie domy, że tutaj później będzie kopalnia być może. Na razie tu zrobimy dziurkę. Albo dobra, nie. Od razu tam pomyślę, jak to zrobić tutaj. Dobra, to na tyle w tym odcinku. I do widzenia.